Witamy Państwa serdecznie ze słynnego Etihad Stadium w Manchesterze.
Here is the Manchester City lineup. Number two, Kyle Walker.
Już niebawem pierwszy gwizdek spotkania.
Number thirty, Nicolas Otamendi.
Tu Dariusz Szpakowski. Będę miał przyjemność komentować dzisiejsze spotkanie w duecie z Jackiem Laskowskim.
Number twenty-five, Fernandinho. Number seventeen, Kevin De Bruyne.
Zapowiada nam się naprawdę emocjonujące widowisko.
Number twenty-one, David Silva.
Manchester City, drużyna popularnych obywateli, zmierzy się z Atletico Madryt.
Number twenty, Bernardo Silva.
Bardzo się cieszę, że niebawem obejrzymy to spotkanie.
Number ten, Sergio Aguero.
Myślę, że o tym meczu będzie się jeszcze długo mówiło.
And number seven, Raheem Sterling.
Najlepszym strzelcem Atletico pozostaje Luis Aragonés, który był najpierw napastnikiem za czasów świetności klubu w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, a później stanął u jego steru.
Thank you for attending the Etihad Stadium. Enjoy the game.
Kibice chcą, aby nowy stadion klubu, Wanda Metropolitano, został nazwany jego imieniem.
To właśnie Aragonés wprowadził do drużyny szereg młodych zawodników, co wydatnie pomogło klubowi odnosić sukcesy.
Manchester City wystąpi dziś w takim oto składzie. Trener postawił na cztery trzy trzy z typowymi skrzydłowymi, co zwiastuje raczej. Sędzia ruszył do niego. Będzie chciał utemperować takie zachowanie już od początku. Pierwsze minuty spotkania i mamy pierwszą żółtą kartkę.
Szkoda, że na razie bardziej koncentrują się na kopaniu wzajemnie po kościach niż na graniu w piłkę.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Zinchenko. Już wydawało się, że przejęli, ale
Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami.
Koke. Saul. Morata.
Zobaczymy. Dobra okazja do oddania strzału. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku.
Goal for Atletico Madrid, number nine, Morata.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Źle Bernardo Silva. Strata. Piękne, prostopadłe podanie od Dawida Silwy. To może być wyrównanie? Kun Aguero złapany na spalonym.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. No, z tego miejsca można strzelać. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Morata. Co teraz zrobi? Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Koke. Aguero. I strata Atletico Madryt. Koke. Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. Ach, nie ma bramki. Ederson przerzuca piłkę nad poprzeczką. Dośrodkowuje z rzutu rożnego. Saul. Wycofanie piłki. Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze.
Spalony! Szkoda tej szansy.
Rodrigo. Ależ przeczytał to jak profesor. Kevin De Bruyne. Aguero.
Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki. Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę.
Kevin De Bruyne ustawia piłkę blisko linii pola karnego. Dobra sytuacja, zwłaszcza dla takiego specjalisty.
Znakomita interwencja. Piłka w rękach bramkarza. Dobrze teraz odczytał intencję. Przejął piłkę. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Wspaniała interwencja bramkarza. Uratował teraz swój zespół.
Zobaczyliśmy, co znaczy bramkarski refleks i podejmowanie decyzji. Wydawało się przecież, że to będzie pewna bramka.
Próbował z dystansu. Strata rywali przy piłce Atletico. Lemar.
Świetny przegląd pola. Ciekawe, jak to rozwiąże. Jest groźnie, może strzelać. Ederson broni, ale to nie koniec akcji. Obywatele tracą piłkę.
Kibice City złapali się za głowy. To cud, że nie przegrywają wyżej.
Za linię obrony bardzo sprytnie. Okazja Moraty. Strzał, ale zablokowany. Aguero. Atletico straciło piłkę. Za mocne to zagranie. Bramkarz nie powinien mieć problemów. Koke. Vitolo. Morata. I strata Atletico Madryt. De Bruyne, świetnie teraz. David Silva. Wyrównująca bramka dla Manchesteru City.
Co może dać jedna udana indywidualna akcja? Widzimy, jaka moc drzemie w takich zrywach. Był nie do zatrzymania. Miał miejsce, czas i niezdecydowanych oponentów, którzy nie zdołali go zatrzymać.
Atletico atakuje bokiem boiska. Rywale zostawili tutaj sporo przestrzeni. No, mogą teraz skarcić rywali.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of each.
No, jak na razie niepowstrzymany. Ma możliwość dośrodkować. Walczy tam. Jeden do jednego to rezultat po... I zaczynamy drugą połowę. Na tablicy wyników remis. Rywalizacja jest wyrównana, więc mamy nadzieję na duże emocje. Bernardo Silva. Skutecznie przerwał akcję, ale drużyna atakująca będzie jeszcze miała wrzut z autu. Walker. Z tej pozycji gospodarze mogą precyzyjnie dogrywać. Atletico straciło piłkę. I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
A jak twoim zdaniem zagrał w pierwszej? Kun Aguero zagrał na dobieg. Nic im nie wyszło z tego ataku. Piękne, prostopadłe podanie od Dawida Silwy. Odważnie wyszedł do tej piłki bramkarz i uprzedził napastnika. Bardzo dobre zachowanie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Strzela! Ależ to wybronił! Co za interwencja, proszę państwa! Koledzy z zespołu są jego dłużnikami.
Takie parady można oglądać bez...
Jimenez! Saul! Uuu, ale pudło. I mamy remis. Fernandinho. David Silva. Lemar.